No, siemandero, siemandero, dzień trzeci. Właśnie zawijam muła, zostałem otoczony przez agresywne psy dingo. Nie no, żartuję, te psy to mają bajzel. W nocy, bo spałem na plażyczce, no i wczoraj jakiś w nocy security gość przyszedł i powiedział, że nie wolno, że plaża prywatna, a już se zasnąłem w namiocie. No i niestety, raczej niestety, stety, dzisiaj nie ma morza koło mnie, czy tam oceana, czy co to w ogóle jest, tak na serio nawet nie wiem. No ale chodzi o to, że obudziłem się wśród psów dingo. I jeden mi nawet czmychnął skarpetę. Ale dobrze, miałem trzy. <laughs> Dlatego zawsze mamy trzy. Gdyby jedna się zgubiła. Dobra, dzikie psy dingo. Ja zmykam. Fajnie, żeście całą noc piłowały te pyszczki. Na mnie jeszcze szczekały. Nie? No, taki, który to szczekał? Ty szczekałaś, to z moją skarpetą. Pana gościarę. Ta najbardziej darła tego ryja. Psy po prostu zwariowały. Nigdy nie widziały białasa w namiocie. Ha, ha. No ale nieważne, ważne, że była fantazja. I lecimy dalej. Tu mam wszystko. Wszystko psy, nie? Sprawdzałeś tam, Czarek, czy wszystko wziąłem? Marzenka jest? No to git. Ty też darłaś ryja, nie? No wy tu macie bajzel z tym piłowaniem ryja. Weź już się zamknij. Yo man, thank you so much. Yeah, everything good, yeah?
You drink กาแฟ
Sorry?
กาแฟ
Cafe, yes. You have water? Oh, fantastico. Shh, quiet. Ulala. Jak fajnie. No oni mnie tu wczoraj zapraszali, nie? Żebym sobie z nimi posiedział, to było ognisko. No ale gdzie, ja im chłopie i tak już musieli mnie przewieźć z plaży tutaj, co żebym narobił ludziom kłopotu. Później mnie jeszcze na obiad zapraszali, no ale no gdzie, no ja poszedłem spać. Jak najszybciej. <laughs> Wow, that was good. Try again. Dobra, teraz się uda. A, prawie. Jest, jedna się udało. <laughs> Dobra, kawa się zrobiła.
Okay.
Thank you so much, man.
Okay.
Yeah. Fantastyczni są ci ludzie. Nie pies? To ten tak darł tego ryjka. <laughs> Dobra, będę zmykał. Okay, man, thank you so much.
I mountain, you okay? Mountain.
Yes, I walk, walk.
Yeah.
No, it's okay, I walk, walk.
Okay.
Thank you, I like walking, you know.
Okay, goodbye.
Thank you so much, man.
Okay.
Thank you, ciao. Jacy kochani, jeszcze mnie chciał podwieźć. No to taka sytuacja, jeszcze raz to powiem od początku. Wczoraj byłem na plażyczce, tej drugiej, bo to był drugi dzień. No i kimłem sobie już w namiocie, wszystko rozłożyłem. Oczywiście skitrałem się, nikt mnie nie widział, jak Chuck Norris. No i jak już było o 22, ktoś mnie budzi z latarą. No i mówię, jaki bezsens, ty. Jak oni mnie tam znaleźli w ogóle? Nie wiem. No ale musiałem zwinąć namiot. Siadłem na moplika i mnie przywieźli tu na pole, rozwinąłem to. No i ziomuś mnie zapraszał tam do nich posiedzieć. Później obiad zrobił, żeby coś zjeść. Teraz kawę zapodał. Chciał mnie zawieźć jeszcze tam po górach, żeby sobie pochodzić. Jacy kochani, nie? No i że to prywatny teren był tam na tym. No może no na pewno troszeczkę byłem za blisko baru. Nie, może jakieś czujniki tam się włączyły, nie wiem, o co tam chodzi, o kamerki pewnie też tam mają. No sorry, no trochę mi się powaliło, moja wina, nie? Ale jacy kochani ludzie i w ogóle no, masakra, nie? No wróciłem się i tam był taki dupny napis private property, nie? Czyli jak zawsze ja się zamotałem, ale nieważne. Ważne, że było fajnie, new experience. I dałem ziomowi coś hajsu, nie chciał wziąć, jebaniutki, się wybigiwał, ale wziąłem go podstępem i waluta została przerzucona i dobrze, bo akurat obiad zamawiali, to sobie zjedzą za koszt starego. Co piesek? Jest taki fajny, nie? Będziesz dalej jak dorośniesz? Na pewno będziesz, bo one szczekają cały czas. No jeszcze moplikiem jadę.
My name Pom Pam.
Pompan.
Yeah.
My name Rafał.
Yeah. Waterfall.
Rafał. Yeah. Nice to meet you.
Welcome to Ko Lan.
Oj, przestań szczekać. Chodź. No ale taką mają banię te psy z szczekaniem. Chodź.
Paragliding.
Uuu. Ah, this parachute, yeah?
Yes, sir.
Wow. Ooh, that's some.
Parachute, paragliding.
Ah, fantastico. No to chyba jadę z nim, ha. To już mi się zaczyna podobać, ta zabawa. Coraz bardziej. No i tak właśnie dotarliśmy na miejscóweczkę. Tam jest ten złoty ziomek. A stąd będą się odbywały dzisiejszego dnia super skoki. How are you guys? And będzie fantazja, nie? Ja tu właśnie chciałem też przyjechać, bo tu byłem pierwszego dnia z tymi ziomkami z USA. No i tak sobie myślałem, że tu też było fajnie przyjść, przyjechać i coś ponagrywać. Yeah! Miejscówka zacna. Jak zawsze jesteśmy pierwsi. No jest la bomba, la fiesta. Yeah! Pierwszy trzeba się zapoznać z dzikimi psami dingo. Ale tak tylko na chwilkę. A to ten ziom składa spadochronki. Andrzej, pilnowałeś całą noc? Nikt się nie kręcił? No to sobie weź teraz przerwę do końca dnia. Ja przyjmuję wartę. Aaaa! Yeah, I help you, man. This, yeah?
ครับครับน้ำมันโอเคครับ
Oczywiście to waży niecałe 200 kilo. Trzeba bardzo dużo siły wygenerować. Yo.
You okay?
Yes.
You
Yes. Fantastico. I love this thing. My name is James Bond.
เจมบอนโอเค สุดๆ Very good.
<laughs> Yo. <laughs> Yeah. Podoba mi się, takie zabawy mi się właśnie podobają. Yeah, I'll be back. One sec, just one sec, you know. W tym kraju niestety nic nie za darmo. Ziomalka teraz płaciła za la toilet. So you gonna fly as well? Yes?
Yeah.
You not scared?
<laughs> No. <laughs> I'm scared, but okay.
That's very good.
I will try to because this is a once in a lifetime experience.
No, don't be scared. Yes, that's very good thinking, you know. So fantastic. I'm gonna make some video. You don't mind later when I finish, I send you.
Yeah, okay. Sure.
Fantasia, nice. So what's your name?
Catherine.
Catherine.
Win.
Catherine?
Yeah.
Catherine.
Yes.
That's right, correct?
Yes, correct.
Okay, my name Rafał, you know?
<laughs> Rafa. Oh, okay.
Yes, fantastico.
Hello.
I oczywiście przerwa na kawę. A tutaj się za wszystko płaci, stary. One za szczocha kasują chujki. I pieniądze rosną na drzewach, to jest prawda. A tu rosną na chorągiewkach.
I oczywiście kawusia się już robi. Ui! Pamiętajcie, kochani, że ameliniowy kubek na podróż i swoja kawa jest obowiązkowy w tych krajach. Mają dobrą kawę, ale ja mam lepszą. Ha, moja jest bardziej ulubiona. Yo. Kawusia. Yo. Yo.
เล่นไปก่อนอารมณ์มีเสียง
Mabuhay! <laughs>
Udajemy się do viewpointa. Kawę chyba później wypiję. Już mogę nie dać rady teraz. Wee!
You here, bro?
Oh yeah. One second, one second.
Hi! Let's go fly! <laughs>
Yeah. Ale zadupcamy, stary. Dawaj, dawaj. Woo! Yeah! We made it!
Alright, you made it.
<laughs>
Okay, walk.
Hi! We're here at the viewpoint. You see the view? Here. See? Wow! I'm almost out of breath. <sighs> And I'm a little bit thirsty. You know, <laughs> I haven't have any breakfast yet or any light meal. <laughs> So <laughs> it's okay. Let's go for this adventure. Let's go fighting. <laughs> See. Few more.
Where you come from?
I go from Philippines.
Your name?
Catherine.
I'm from Pam. Welcome.
Ah, thank you.
Thank you so much.
<laughs> This is very, very unfair. <laughs> Yay! Let's go now. Down. After just a minute. <laughs> Finish! Yes, let's go!
Co teraz sobie dokończę moją kawunię i lecę dalej, bo loty są dzisiaj odwołane, ponieważ jest za duży wiater. Przeniesione są na jutro. I gadałem się właśnie z ekipą, z tymi ludźmi, a czyli no z tymi ziomalami, co ich poznałem, że jutro dokończymy. No jutro lecimy, co nie? Zdróweczko.